Cześć, tu Wierzba.
No siemanko, jestem Deha.
Siema, ja jestem Pilar.
No i jesteśmy dzisiaj na serwerze www.simcraft.pl. Nie jest to serwer Kusima. I nagramy jakiegoś parkura. Chłopaki, na którą mapkę idziemy?
No od jedynki, nie zaczynamy, czy jak?
Dobra. Potem możemy iść na lepkie czoło.
No, lepkie czoło. Ale tam wiesz, te
Lepkie czoło.
Ja mam grzyba, chce ktoś grzyb.
ostatnie poziomy, no to tam można oszukać, nie? No tam.
Padnę! Ej, właśnie są takie bugi, nie?
No podpalił już się, dobry człowiek.
Ej, ja skoczyłem nad bloczek.
Fuck.
<laughs> Pilar tam wleciał cały.
Ale jeszcze żyję.
<laughs> Dobrzy jesteście, dobrzy, nie?
Ej, ale ja wylądowałem na bloczku. Na nagraniu nawet zobaczysz.
No ja wiem, tam są takie bugi. Kurde, czekaj.
Patrz, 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 ja żyję.
Dobra, skacz pierwszy.
No nie, przeszedłem pół parkura i zginąłem.
Deha, nasz parkurowiec. Ej, też wylądowałem na bloczku i się zapaliłem.
Nieprawda. Ja jestem słaby w parkurach.
Znowu.
Jakie to jest nubskie, ej.
Ja idę jeszcze raz, bo potem mi się życie nie chciało regenerować taki lat.
No ej, sprint mi się wyłączył, brawo, nie?
No.
Oh god, ja tutaj na was czekam, nie, panowie.
Ja pierdzielę.
Poczek.
Czekaj, już lecę do ciebie.
Idę.
No ja tutaj na was poczekam, spoko.
Parkour. Ej, powiem ci, że nawet nie odczuwam nagrywania. Nawet mi komputer nie ladży, wszystko czyściutko, ładnie, płynnie chodzi.
No, dobrze.
No fucking, czemu ja się znowu podpaliłem i zginę?
Ładnie go przeczyściłem. Ej,
No super.
God, co wy robicie, nie?
<laughs> Cześć Pilar.
Ej, no bo ja się...
<laughs>
Co?
Wy to jednak jesteście żywotni bardzo.
Ej, no bo patrz. Idziesz? Podpalasz się raz, dobra. Potem idziesz, znowu skaczesz, podpalasz się drugi raz.
Ej, ale najgorsze jest to, że jak wylądujesz, to się zapalasz.
No.
To mnie wkurwia po prostu. Patrz.
A ja lubię swojego skina jakoś, nie wiem dlaczego.
Ej, wylądowałem i się palę. Nie wiem, co oni mają za lagi, za bugi, ale...
No, słyszę cię.
Patrz, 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 patrz. Wombo combo. O, widzisz też.
Też się podpaliłeś.
Gaz, co wy robicie, ej? Nie wiem, ja się ani raz nie podpaliłem, ci tam już te 10 razy się potrafili.
No fucking! Przez to głupie
W ciągu chwilę.
<laughs> Ten tam zginął już.
płonięcie wpadłem do lawy.
Pół. Ej, dobra, jestem cały.
Ej, ale mam laga.
Dobra.
Ja ciebie nie widzę.
Ej, no widzę cię, stoisz na sprincie.
Pali gumę.
<laughs>
<laughs> Pali gumę, ty. BMW 46 M3 chuj.
Krótkie nóżki tam. Ja tam dalej.
Dobra, poczekajcie na mnie, za chwilę będę... Woo! Wombo combo.
Ty, twoja chwila to, wiesz.
Podpaliłem się. No się podpaliłem znowu.
No, god.
Czekamy na ciebie. Ej, dobra, ja też idę z tobą.
I fucking burn.
Ja was nie wierzę, nie?
Ej, sprint mi się wyłączył. Ej, a to będzie fajlowy odcinek, nie?
No, ja ani jednego fajla jeszcze nie zaliczyłem.
Ej, tak to sobie na parkurze radzę, ale...
No bo tu są lagi. Znaczy nie lagi, tylko bugi.
Nieprawda.
No.
Ja tutaj w ogóle nie mam lagów.
Ja też nie mam lagów, ale mam bugi.
Nawet ja nie mam lagów, jak nagrywam, ale też mam bugi, powiem.
Dobra. Ja bagi no mam małe. Raz mnie tak przez chwilkę podpaliło, ale jakoś...
No. Ej, jestem jeden klocek nad tym i się podpaliłem skacząc. To jest dobre, patrz.
Ej, widzę cię.
Czujesz to?
Siema Pilar.
Siema.
Ja czekam na was, nie?
Nie czekasz czy czekasz?
Czekam. No jak, no sam nie będę przychodził, nie? Też chcę być na nagraniu trochę.
A Deha to leci na twój kanał? Nie.
Nie, bo ja już nie nagrywam na tym swoim kanale. Nie
No właśnie.
Uuu.
wiem, jak... No jak już to...
No fucking wpadłem, bo mi się sprint wyłączył.
Unsub.
Super.
No dobra.
Unsub.
No bo będę nachyła na...
<laughs> Cześć Pilar.
<laughs> Znowu.
God. No nie wierzę w was, nie?
No się sprint wyłączył.
Ja się sam dziwię, nie? Moje umiejętności parkurowe na dzisiaj się wyczerpały.
No.
Jak se wgraliśmy na Hamachi. Wiem, Hamachi jest przereklamowany, nie komentujcie tego.
To przez te twoje...
No i zapaliłem się, super.
Opa. Ja też. <laughs>
Ej,
Cześć.
Cześć.
ja chyba sobie detnę, nie? Jeszcze raz tam pójdę i...
Dawaj.
Abym miał bekę, jakbyś tak zginął na tej lawie na schodach.
No dobra, już skaczę, nie do lawy.
Ej, ja się zaraz spalę.
Ej, czemu ty się tutaj podpaliłeś? <laughs>
Już myślałem, nie?
Dobra, ja już tam idę do was.
Kurwa! Ja
No brat! O Boże!
Ej, sprint mi się wyłączył. Nie,
Ja czekam na ciebie.
Ej, poczekam.
czekaj, czekaj.
Ja tutaj będę czekał.
Ja tutaj zaraz się wnerwię.
Ja tutaj będę czekał i zobaczę, kto się podpali.
Wnerwię się, no serio.
Widzę cię, wierzba.
Czekaj, jestem na chwilkę na zwy i wracam za momencik.
To dalej, Deha, chodź.
Ale w ogóle nie wiem czemu, słuchajcie, ale mamy takie lagi, że nie widzimy czasami swoich skinów.
Tu coś tam Minecraft Net chyba coś tam.
No, się pierdzieli trochę, bo...
Nocz ty idioto.
Mojang coś tam z tą Javą pewnie znowu kombinują i...
To nocz idiota.
Ej, Notch odszedł z Mojangu.
Fuck!
Tak?
Geniuszu, no.
Tak?
Już wiesz kiedy?
Nie wiem, bo ja tak gdzieś dwa miechy nie grałem w Minecrafta.
Ja w Lola.
A ja nie wolę.
Dobrze, Deha i tak się podpaliłeś.
No ale co tam? Ale...
Ale ja w Lola to w ogóle nie gram, mam 20 level, ty...
Łombo combo! Ej, no podpaliłem się, jakie
Pilar się zapalił.
Boże, Pilar.
Ale czekaj, jeszcze sekunda
God.
Ej, sprint mi się!
i... <laughs>
Co za...
No nie wierzę!
Cipskie gówno.
Aj, no to jest pierwszy poziom.
Sorki za przeklinanie.
Wierzba, to jest pierwszy poziom.
Ty, za to kto se radził z lepkim czołem na tym, na którym to było?
No ja to sobie radziłem.
Ej, no fucking Deha dzięki.
A to było na Pilar se nie radził.
No bo ja potem odkryłem inny sposób.
<laughs>
Ej, która to była mapka z lepkim czołem?
To była chyba...
To była 4. Albo 5. Dobra, chodźcie na 4 albo 5, bo to już mnie wnerwia.
Ej, no nie, musi być pierwszy.
<laughs> Ej, przejdziemy 4 albo 5, a jedynki nie przejdziemy.
Dobra, to ja dedam.
Dobra, ty chodźcie na 4, chodźcie na 4. To jest średnie.
A 4?
No, ja będę czekał.
No, na 4.
Ej, to poczekaj na nas przed czwórką, nie?
Jaki lag? Stałem w lawie.
No ja czekam. <laughs> Jaki lak, ten zginął chyba na stepańcu na spawna.
Dobra, ja na czwórkę.
Dobra, czekamy.
Ja teraz specjalnie wskoczyłem w lawę, dobra, jestem.
Dobra, lecim.
Lecimy. To była...
To jest to z lepkim czołem, to fajnie.
Na, na, na.
Ej, to chyba była siódemka.
Może mi się uda może mi się...
Siódemka.
To było to... O Jezu, nie, to ten wielki skok.
A to jest fajne.
Ej, to jest mega epic!
Ej, a to jest łatwe.
Ej, a tu jest skrót, chłopaki.
No ale nie, nie, uczciwie dajemy, nie?
O fucking.
Uczciwie chcecie?
Pilar. Pilar z kratem.
Ej, no bo ja mam jakieś takie dziwne, że skaczę z ostatniej krawędzi i nie mogę doskoczyć.
Fu. Fu, fu. Jeps.
Wierzba jeszcze się nie podpalił, dobrze mówicie.
Fu. O, ktoś mi pisze na Skype'ie.
O god, podpaliłem się.
Ciekawe kto.
Siemka.
Ej, właśnie, mi też.
Emilianna.
Jest na Skype'ie?
No. Wbiła. Chyba pierwszy raz od całych wakacji.
No.
Tutaj rozbieg będzie potrzebny.
Epic, epic jump!
Jestem!
Jestem.
Ale to było epickie.
Co ona chce ode mnie?
Powiedz jej.
Dobra, wracam już na parkura. Idę. Ej, ja chyba pójdę skrótem.
O, tutaj jest. No to dawaj, skoro my tam. Wiesz, bardzo gdzie ty jesteś, człowieku.
Udzielam instrukcji, jak się współdziela ekran. Potem jej to pokażę te wideo. A tu będzie naprawdę trudne, szczególnie że są liany. Ej, jeszcze ani jednego fajlu na tej mapce.
No ja też nie. Tutaj trzeba się trochę
O, tu jest Epic Jump. Stary, dobry Epic Jump. Myślałem, że zginę.
Ja też, ale jestem na pierwszym.
Bo już tak po tych drabinkach tak leciałem.
Wombo combo!
Czyli co, panowie, dzisiaj mi najlepiej idzie, żeby się nie przechwalał, nie?
Jest.
A skromny jesteś.
No. Ale nie, ja dzisiaj tylko ani jednego faila, ej. Bez kitu.
Ej, teraz jestem na mega epic jumpie. To się skakało z góry czy z dołu?
Z góry.
Z góry, z góry.
Z góry.
Z góry dalej.
Ej, nie. Ja pierdolę.
Ja jestem dalej. No wiesz, ba.
No fucking!
A, <laughs> cześć, cześć, Pilar.
<laughs> Czekaj, czekaj na mnie. Gdzie jesteś?
Ja czekam na was tam po tym epic.
Ja już idę na czwórkę, no jakie fajle. Ale tylko na razie jeden był.
Ej, no ale ja w ogóle mam takie coś, że skaczę z ostatniej krawędzi i nie mogę doskoczyć.
Ale jak już jest jeden, to się reszta rozkręci.
Czujesz to?
Dobra, ja idę już.
Ej, jest taki lag, że robię warp parkour i nie mogę dołączyć.
Co wy robicie, ej?
Cześć wierzba.
<laughs>
Ej, no czemu nie mogę w to gówno?
Ja was...
Ty masz takiego laga, bo ja sobie wbiłem bez problemu.
No ja nie mogę! Czekaj.
Ej, ale ty musisz prawym klikać, nie lewym, nie?
No to czas walę w ten prawy.
Ten.
I nic.
Pierwsza myszka chyba, taka głośna.
Nie, po prostu waliłem. Jak Chris, pierwsza z drewnianych.
Ten to. No. Pierwsza, taka drewniana jest.
Ej, chyba mi prawy przycisk myszy przestał działać.
Ej, idziecie?
Puch.
Idziecie?
No ja już idę, ja jestem już nad lawą, gdzie jest dziurka w chodniku.
Czekaj, wyjdę z serwera i wejdę jeszcze raz.
Puch.
Teraz będzie skakał już, nie?
Mega epic jump!
Wylądował.
Pół HP mi zeszło. Tu jest teraz mega epic jump, ty.
Ej, to jest trudne, ej.
Ej, miałem takiego laga, to jednak nie myszka.
No to skacz pierwszy.
Dobra, ja pierwszy skaczę. To weź posuń się.
Czekajcie na mnie. Czekajcie na mnie na Mega Epic Jump.
Laga miałeś takiego troszkę.
Jestem.
Puh.
You are in.
Jestem. Tu jest łatwe.
Or not.
Tak mi się wydaje.
God.
<laughs> Oj, decha file 1.
Pierwszy fail. Nie ma co.
Na, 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 na. Fuck.
Ja idę dalej. Ej, czekam na was, bo tutaj też pewnie padnę i żeby nie było.
Zapomniałem o spacji.
Teraz wierzba czeka.
Fighters.
<laughs> Pilar tam czeka.
To była czwórka.
Pilar czeka na spawnie.
Czwórka, nie? To była, wiem.
Nie. No.
<laughs> Czwórka. Ten tak długo tutaj siedział, że aż zapomniał numerka.
Deha, poczekaj na mnie.
Co ty mówiłeś, Pilar?
Momencik.
Poczekaj na mnie chwilę. Jestem prawie za tobą.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
O, jest, idzie, troll.
Yo, yo, yo.
Yo mans and womans and humans.
Human. What the fuck? Prawie bym wpadł.
No czekam na was w ogóle, ty, bo tam się grzebiecie.
Gdzie ty idziesz, Pilar?
Okej. Woohoo!
A ty skrótuj, ja
No fucking! Nie doskoczyłem.
<laughs>
A ja mam takie coś, że biegnę na sprincie, wybijam się do ostatniej krawędzi i nie
Pilar, ty nawet.
Ta.
dolatuję.
Dobrej, wiesz, dobrej tej nie, <laughs> zakonnicy, Jezu. Dobrej baletnicy przeszkadza... Nie, złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy.
What the fuck? Co ty wymyślasz?
Takie powiedzenie jest.
Oj, fail, fail.
A tam złej zakonnicy.
<laughs>
Ej, ja tu nie wiem, jak skoczyć. Ty. Aha, tu się schodzi.
No fucking!
Ej, skończyłem mapkę.
Fajnie, a my nie.
No to ja czekam, no to już na piątkę idziemy, nie?
No, lepiej będzie.
Zapaliłem się skacząc na blok, brawo.
Ej, nie, na piątkę nie możemy iść, bo tam możemy oszukiwać za bardzo, bo tam już są odkryte babki.
Aha, czoło. Ej,
Nie, to...
No to
super, nie? Spaliłem się na bloczku.
siódemka to czoło. To czekamy.
Nie, siódemka to nie czoło.
Siódemka to czoło.
Ej, dobra, ale ewidentnie przeszedłem mapę. Załóżmy.
Ej, siódemka to nie jest czoło.
Nie, to nie jest czoło. To było to z taką lawą i tymi żyrandolami i tak z półpłytek i tak dalej.
A, no to jest fajna siódemka, ej.
Trójka to była czoło.
No to idę już na dół.
To chodźcie na trójkę.
No poczekaj.
Stopniowo, stopniowo.
To muszę się spalić.
Tak, tak, nie, bo na trójce.
Trójka to nie jest czoło. Do czoła szło się po schodach. Aha, dobra, coś jest.
No to siódemka.
Nie, nie, nie.
Nie, siódemka na pewno nie. Siódemka na pewno nie.
To nie była siódemka.
Siódemka nie jest lepkie czoło. To jest trzy, to jest trzy.
Ej, ale mam nadzieję, że mi się teraz na nagraniu za pierwszym razem uda lepkie czoło.
<laughs>
Ale będę się śmiał, jak się nie uda, nie?
Puch!
Ja nie skaczę na lepkie czoło chyba.
Skoczyłem, lepkie czoło, jest.
Tak?
Jest ta moc.
Dobre jest.
A teraz...
Ja też skoczę na lepkie czoło.
No, lecisz. Na lepkie czoło, tam jeszcze trzy. Uuu.
Prawie. No bo ty jesteś cheater, bo ty masz to wysokie czoło. Bo ty masz włosy, które są o pół piksela wyżej.
No, rzeczywiście, ale żeby to w ogóle coś dało, to wiesz.
No daję, pół piksela wyżej.
Ej! LOL!
<laughs>
Ej, ale ja wleciałem tam w tą wodę i mnie wysrało z mapy i poleciałem nad spawn. No zobaczysz, no.
Ej, no, a ja też to widziałem. Ej, ja też tak miałem wcześniej.
Ej, zobaczysz to na nagraniu, Pilar, zobaczysz.
Ej, no takie jest, nie? Że lądujesz tak jakby na tym dachu tego, nie?
Spoko.
No, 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 no.
Patrzcie, gdzie ja jestem.
No,
Troll umie wszystko.
Gdzie?
ej, super, ja tam doleciałem i mnie wysrało.
Gdzie ty jesteś?
Z mapy. No lecę, bo mnie zabiło, bo ten...
Ale Pilar gdzie jest?
Patrz, ja jestem tutaj, troll.
Ej, wysrało mnie na dach, wysrało mnie na dach, spadłem na dach i się zabiłem o dach.
Gdzie? Ta, bo ty
Na wprost. <laughs>
Brawo, nie, nie,
uczciwie szedłeś.
Na, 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 na.
zajebiście, zajebiście jest.
Fuck, ej, jak ja wpadłem?
Wpadłeś?
Ej, no ja stałem na shifcie i wpadłem jakimś dziwnym trafem.
Jak ta koszulka niekrytego, jak się spuścić, żeby nie wpaść.
Wpadłeś, powstań.
No.
Powerade.
Cobblestone.
Dickcraft.
<laughs>
<laughs>
Jaki lag! What the fuck?
Ej, ja w ogóle, mi lepkie czoło ten się odmówiło współpracy.
Naprawdę?
No.
Nie przyjąłeś partnera i tak masz.
No właśnie, nie masz partnerstwa i nie masz lepkiego czoła.
To jakiego partnera tam w ogóle jest jakieś ty na YouTubie, że coś tam ten, że zostań partnerem YouTube, a nie zostań partnera. Ja nie wiem w ogóle, jak to się robi, ja tam nie będę się w takie rzeczy mieszał, bo ty jak na 14 odcinków to rzeczywiście ty dużo będę zarabiał, kurwa.
No, złotówka dziennie. Albo może 50 groszy.
To nie jest chyba za dzień.
Nie.
Tym, chłopie, nie jestem pełnoletni.
To nie jest, to jest za obejrzenie reklamy chyba.
No, no właśnie.
W tym kanale.
Łombo combo!
Lepkie czoło odmawia mi współpracy.
Jest!
Fuck, ja tutaj dupą do lawy.
Ej, czemu ja byłem w wodzie i cały czas się palę? O, teraz przestałem.
Ja tutaj dupą do lawy wpadłem.
Bo masz super uber komputer, który ładuje się w lolu przez 10 minut.
Nie, teraz szybciej, bo zrobiłem defragmentację dysku.
Brawo. Ile ci się zwolniło?
Tak.
Tam nie wiem, gdzieś tak z 700 mega.
<laughs> 10 giga. <laughs>
Nie, 10 giga.
<laughs> Bitów.
Ej, co ja zrobiłem? Jezus Maria.
Ej, Deha, pamiętasz to, co wierzba tutaj nie mógł skoczyć?
No.
Gdzie?
Wolę.
Ej, fuck, ja też.
Aha, tam drabinka ta jest głupia.
No.
Ej, dobra, no ja przy tej drabince dednąłem.
O, file. Ej, ale ta drabinka akurat jest głupia, to trzeba przyznać. Cześć Deha.
O, cześć, wierzba, siemka.
Siema Deha.
Ja cię znam.
Też się znam.
Widziałem cię,
No fucking!
Ta.
Głupia drabinka. Ej, cześć, palę się i nie zginąłem. A, teraz tak.
Wierzba, słyszałem, że vloga nakręcisz.
Pogięło cię?
<laughs>
Też swoje lepkie czoło.
Chłopie, gdybym miał, no to będzie trochę daleka liczba od rzeczywistości, ale gdybym miał chociaż 100 widzów, to i tak bym nie nakręcił. O, wpadłem, super.
Czemu? Chociaż na 100 widzów by był jakiś specjal.
Za mało. Na 300 to by było mało.
Ja bym tak na... Ja na 1000 bym gdzieś tak nakręcił.
No jakbym miał tyle, to może bym nakręcił, ale wątpię.
Gargamel vlog.
<laughs>
<laughs>
Wierzba tam Gargamel.
Gargamel vlog.
Witajcie, moje małe smerfy.
Nawet chyba nie wiesz, co chodzi, Pilar.
<laughs>
No właśnie.
Wiem, o co chodzi.
Ale on nic nigdy nie mówił o smerfach. Tylko on
No
No właśnie.
zawsze albo cisnął siebie, albo kogoś innego.
ale mi chodzi o to...
Albo cisnął tych, co wierzyli w Grażynę Żarko.
Ale mi nie chodzi o to, jakby to był prawdziwy Gargamel.
Ty. No to tym bardziej chyba nie
Plum.
Super.
wiesz, co chodzi. Bo ty myślisz o tym Gargamelu od tego, od kota.
Nie, ja myślę o tym Gargamelu, co kręci vlogi.
Jakie ma włosy?
No.
Teraz chyba krótkie.
Ej, znów mnie wysrało nad dach.
Bo wcześniej miał długie.
A jaki kolor?
Ciemne.
A jakie ciemne?
Kurwa, z dupy u Murzyna.
A widziałeś?
Nie. Błąd. Pilar, przegrałeś.
A.
A widziałeś?
Nie, nie widziałem nigdy dupy Murzyna.
Ej, w ogóle nie wiem czemu, ale jak ja wlatuję tam w tą dziurę, to mnie sra na dach.
<laughs> Może to jest magiczna dziurka.
Pilar jego skojarzenia, nie?
Pilar się nie mieści. Nie, wierzba się nie mieści.
Ej, ale patrz to. Patrz, gdzie ja będę, patrz, gdzie ja będę, patrz na mój nick. Lecę w dół, nie?
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No.
No?
Lecę w dół i wysra mnie na dach. Ej, nie!
Nie, jesteś cały czas na dole.
Ej, nie! Teraz nie, a wcześniej mnie... Ej, ale jestem na dole gdzieś, gdzie nie powinienem być.
Deha, idziesz? Bo czekam.
No idę.
To dawaj skacz, bo ty jesteś większy parkurowiec.
Dobra, jestem tu, gdzie powinienem.
Dawaj, leć. Leć!
Kurde, zasłania mi ten twój.
Ale tu jest...
No ej, no debilu!
<laughs>
Co za debil.
No tak, ty się tak odsunąłeś i tam.
Nie ma tak nagrywać w truje, nie?
Jest śmiesznie.
Pół. Aha.
Let's play for fun.
O nie.
Jestem dalej.
Deha, let's play for fun. Czemu mi się sprint nie działa?
Ja już tutaj jestem.
Dobra, działa.
Ja jestem tutaj przy lepkim czole już.
To ja na razie chyba zaszedłem... Nie, ty byłeś na drabinkach, nie? Ja pierdzielę, się palę, brawo.
A ja już wszedłem drabinki.
No i się palę, nie? Tu nie ma wody? Ej, i umrę, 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 kurwa, bo się zapaliłem.
Skaczecie czy jak?
Where? Tam? No, czekaj, muszę się rozpędzić.
Ej, w ogóle ile my nagrywamy?
Nie wiem, ale będzie śmieszne te...
Nie wiem.
Już 17 minut około.
No fucking! Ej, tak mi ścięło, że aż do lawy wpadłem.
Ej, dobra, trochę z parkura, bo trochę zwały było i chyba będę kończył. Wy też nie? Czy jakoś tak?
No,
No bo już u mnie kolację wołają tam.
no dobra.
Drą się trochę.
Spoczko.
Spoko.
Czy wy jeszcze chcecie trochę ponagrywać?
A nie wiem, jak tam chcesz. No to w sumie twoje, nie? Nagranie, nie nasze, no to... Ty tam.
No ale czy chcecie jeszcze być sławni?
Ja już jestem. O.
Ja też jestem.
Tak, ty Pilar jesteś, 0 widzów. Uch. Ja mam aż 21 na razie, więc...
Ja mam 131 tysięcy.
Ja jestem jak Chapati 505.
Tak.
<laughs>
Minus to chyba 120, Pilar.
Ej, nie podaje się żadnych tych nazw.
Wiem, wypromowałem go.
Kogo wypromowałeś?
Wypromowałeś Chapatiego.
Ej, no fucking, jakie tu są ściny, jak ja przez to przychodzę.
Nieprawda, nie są ściny.
No nie, wcale.
Ja mam trochę ściny.
No prawie deska.
Ej, teraz jest ścina, bo se pływam w lawie. Dobra, zabiło mnie.
Widziałem, jak przeskoczyłeś.
Lepkie czoło odmawia... <laughs> Cześć, Pilar. Lepkie czoło odmawia mi współpracy.
<laughs>
Upiera się. Ej, będę miał bekę, nie?
Ej, ej, wagonik wyrzucił! Mam wagonik! Jest!
Ja też mam wagonik.
Co ci wyrzuciło wagonik?
Nie wiem, coś mi wyrzuciło wagonik i teraz mam wagonik, haha.
Też mam wagonik. No dobra.
Ej, patrzcie, inni ludzie też piszą, czy widać skina.
No.
No to jest...
Tu jest, było napisane przed chwilą na czacie.
Mhm. No a
Ktoś będzie chciał, to se przewinie moje Super HD. Ej, chłopaki!
jeden nie widzi nikogo.
W ogóle ten, opłaca się nagrywać w Full HD?
No. Jest. Jest lepkie czoło. Nie wiem jak.
To zależy, jak chcesz.
Dobra, jedziemy dalej, wiesz, bo to już sen.
Ej, czekajcie chwilkę, czekajcie chwilkę. Momencik, ze dwóch.
Ej, on jeszcze nagrywa?
Nie wiem.
Że ze dwóch sobie walnął, ej.
No fucking!
No, pilar, pilar.
Ej, no bo ja wpadam do lawy i nie mogę wyjść z niej.
Ja tam już dalej cisnę na parkurze. Ała.
No mnie już wnerwia Minecraft, nie podoba.
Dobra.
Wierzba, ty jeszcze nagrywasz, czy jak?
Nagrywam, nagrywam, jestem. Cały czas. Teraz patrzcie, patrz na mój nick, kto jest tam na dole. Deha, patrz, patrz, wysra mnie. Patrz, patrz, pewnie mnie wysra na dach. Ej, wysrało, wysrało!
<laughs>
<laughs>
Hit the ground to hard.
Widziałeś?
Ej, ale ja o tą wodę jakoś uderzyłem w ogóle.
To jest piękne.
I mi HP zabrało, jak walnąłem w tą wodę.
Ale oni tu mają niezłe bugi, nie?
Jak woda może cię uderzyć?
Oni mają tutaj coś, nie wiem, co oni zrobili, chyba portalem się pomyliły, ty, nad spawna.
Jest! Dobra, przeskoczyłem znowu.
To moje portale na Hamachi, kurde, lepiej funkcjonują niż te ich tutaj chyba. Mamy.
Dawaj, nagrywamy z twojego jeszcze serwera coś.
Ta. Ty, mi kolacja stygnie.
To co, nagrywamy.
Jak Bremu, kurwa!
To masz paróweczkę.
Tatuś mi wyłączy internet, o nie.
Daduś za chwilę przyjdzie.
Tak, i będzie do ciebie nawijał językiem Pokemonów.
Albo jak z Dragon Balla będzie.
No ja nie wiem, jeszcze Pilar nie słyszałem języka Dragon Balla. No i kurde dedne, nie?
No bo to jest jak oni rzucali te swoje kulki. Hakamata puta! I leciała kulka.
Wombo combo. I leciała kulka.
Ej, ja tu nie wskoczę znowu na tą drabinkę.
Ej, dobra. Mi tam odmawia współpracy lepkie czoło, nic nie poradzę.
No fucking! Prawie byłem na tej drabince.
Ej, dobra. Trochę faili było, nie? W odcinku.
No niedługo będę kończył, i tak jedynkę, no jedynkę ukończyłem już, więc...
Ja nie.
No ja też jedynkę ukończyłem.
Byłem przed tabliczkami, w sumie to je tylko widziałem, ale...
Ja też. No ja tam, ja kliknąłem w airport, ale i tak musiałem dednąć, no bo... No bo HP, nie? Musiałem odnowić. O, jest lepkie czoło mi. Współpracę przyjęło.
Lepkie czoło.
No super, <laughs> ja wiszę na dole na lianach, se spójrz.
<laughs> No czekaj, poczekaj na mnie, chcę to zobaczyć.
Ej, lol! Znowu uderzyłem w wodę.
Dobra, już spadłem.
Ej, ja nie wiem, jak ja to robię, ty...
No nie.
A ja nie wiem, jak ja to robię, że ja w wodę uderzam i mnie ty nawala w ogóle.
<laughs>
<laughs> Może masz jakiegoś baga i widzisz, że to woda to jednak lawa.
Woda cię bije.
Nie, no bo kurde chyba mój skin ma jakąś za dużą powierzchnię nóg i mu HP odejmuje.
<laughs> Ej, to w ogóle skin każdy jest tak samo wymiarowy, więc...
No wow, ale mu jest...
Nawet to moje pół milimetra włosów gówno daje w tym skinie.
Jak to nie?
<laughs>
Pół milimetra? Piksela więcej?
Milimetra, nie milimetra, ty.
No mili, no dobra. Ale ci daję coś, no bo ja to te pół milimetra więcej zawsze.
Ty masz... Ej, ty tak samo to masz, tylko że niewidzialny po prostu, więc... Ej,
Ale ja nie...
A.
dobra, wysra mnie na dach. Ej, zabrało mi damage.
Czekaj, bo ja chciałem to zobaczyć, czekaj.
Też decha.
Czekaj, czekaj. Ej, widzę cię pod wodą.
Ej, ale wy też takiego macie baga czasami, że przez lawę widzicie, jakbyście byli w wodzie normalnie, nie?
No.
Nie.
Jak to nie? No przezroczysta jest lawa.
Ja tak nie mam.
Czasami. A ty masz tą teksturkę swoją.
No, no.
Ja gram bez.
No kurde, zaraz dednę przez tą frajerską lawę, co...
Ja lubię tekstury.
Gdzie jesteś?
A nie żyję.
Ej, ktoś do mnie biegnie, ktoś do mnie biegnie.
To ja. Pilar dzisiaj najdalej doszedł.
A...
Nie. Ja już tutaj
Nie, to Deha, bo on przeskoczył drabinkę.
No.
A.
Ja jeszcze nie przeskoczyłem drabinki.
Taki patent.
Przecież jestem daleko, daleko, ty za drabinką.
Ej, dobra, ale teraz zginę, ja wam mówię. Na drabince.
Ja już zaraz kończę parkura, nie? Nie chcę nic wam mówić.
Gdzie ty jesteś na drabince, jak ja jestem przy drabince i cię nie widzę? No fucking.
Ja zaraz dojdę do drabinki, o ile uda mi się dojść.
Fajnie, koniec trasy, ja już was widzę.
Puch, puch.
No w dup.
Koniec trasy. Ja już...
Ty, no nie, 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 nie lubię tego.
Dobra, panowie.
Ej, no dobra, to my kończymy, nie?
Ja już skończyłem swoją trasę.
Ja już kończę, nie wiem jak wy chłopaki.
No dobra, no to narka, trochę faili tam się było.
No my też.
Dobra. To siemka.
No siema.
No na razie.